Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj zdrapeczki na kwotę 41 zł i jest to miksik zdrapek różnych. Jest tak, raz mega pensja za 10, Big 777 za 10, następnie za 5 zł ekstra pensja, neonowe 7 oraz rubinowa i po 2 zł mam 500 od ręki, szybkie 50 i szalony 20. Zobaczymy, co dzisiaj się wydrapie. Sprawdzamy najpierw te mniejsze zdrapeczki za 2 zł. Tu szukamy tortu, mamy monety, prezent, worek, czapkę i drugi rządek są kwiaty, fajerwerki, toast oraz bank. Więc ta zdrapka pusta. Sprawdźmy następną. W bonusie mamy worek, a tu szukamy trzech takich samych kwot. Mamy 2 zł, 100 zł, 50 tysięcy, 500 zł, 100 zł, 4 zł, 50 tysięcy, 500 zł i 4 zł, więc tu jest pusto. Kolejna to 500 od ręki. Tu szukamy pliku banknotów, a mamy tak: konieczynę, diament, koronę, następnie furgon, kasę, sagan, bankomat, sakwę oraz bank. Więc ta zdrapka też jest pusta. Sprawdźmy rubinową. Nasze szczęśliwe numerki to 33, 30, 19 oraz 13. A mamy tak: 35, 17, 11, 15, 8, następnie 12, 24, 29, 32 i ostatnie 2, więc i ta jest pusta.
Kolejna zdrapka neonowe 7. Mamy dwójeczkę, dziewiątkę, piątkę, dziewiątkę, ósemkę, szóstkę, 5, 8, 2 oraz 4. Następna zdrapka ekstra pensja. Nasze numerki to 34, 17, 15 oraz 6. A my mamy tak 35, 18, 15. Mamy wygraną. Ekstra pensja 33, 14, 11, 12, 8 oraz 13. Sprawdźmy piętnastkę, jest to 5 zł, także ta zdrapka nam się zwraca. Sprawdźmy teraz Big 777. Tu szukamy siódemeczek. Pierwsza gra pusta, druga również, trzecia też pusta, czwarta pusta, piąta gra pusta, szósta gra też pusta, gra siódma również pusta, ósma gra pusta, gra dziewiąta też nie ma siódemki, gra dziesiąta też puściutko, 11 pusto, 12 jest siódemka, może jeszcze coś nam się sumuje, gra 13 nie ma i gra 14 pusta, a pod siódemeczką kryje się 10 zł, więc tu się również zwróciła zdrapka.
I ostatnia zdrapka na dzisiaj, mega pensja. Nasze numerki to 37, 43, 23, 27 oraz 2. A my mamy tak: 46, 42, 47, 22, 43. Jest jakaś wygrana. Może jeszcze coś nam się sumuje. Sprawdzamy. 49, 14, 13, 35, 12. Jeszcze połowa zdrapki została. 37. Mamy drugą wygraną. Dwójeczka. Mamy trzecią wygraną. 11, 6, 4 i ostatni rząd. 25, 24, 45 nie mamy. Mega pensja i 38. No to sprawdzamy, które tu numerki były. 43. Mamy dyszkę. Dalej było 37. Mamy dwie dyszki. Dalej, co tam było? 24 nie, 45 były dwójeczka. Dobra, znalazłam. I tu mamy również dwie dyszki, więc na tej zdrapce mamy 50 zł. Więc dzisiejszy draping jest na plusie. W końcu po tylu odcinkach na minusie, w końcu jesteśmy na plusie. Super. No dobra, to robimy podsumowanie. Było wydane na dzisiaj 41 zł. Tutaj mamy 50 zł.
Plus 10 to jest 60 zł i plus piąteczka 65 zł, więc dzisiaj jest fajny plusik. Oby tak dalej, może w końcu zła passa się skończyła. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału. Zachęcam do lajkowania filmików, komentowania i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, hej!